Cześć, siemano ziomeczki, ja jestem Kubaneczek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć kartę, dzięki której będziemy mogli otworzyć specjalne zapasy wojska, w których znajdują się plany szóstego poziomu do naszego łazika. Aby zdobyć kartę, musimy ukończyć zadanie fabularne, które nazywa się Zgromadzenie. Po jego wykonaniu dostaniemy informację od Jafara, abyśmy do niego na chwilę podjechali. I otóż na tym tutaj stole, który widzicie przed sobą, możecie podnieść kartę, dzięki którym będziecie mogli otwierać te właśnie zrzuty. Tak więc widzimy się przy pierwszym zrzucie. Znajdujemy się już w pierwszej lokalizacji i jak widzicie, znajduje się ona tutaj na mapie, jest to górna część mapy. W niej możemy znaleźć części turbo, poziom oczywiście szósty. Warto także powiedzieć, że każda z tych skrzyń zawiera jakąś unikatową broń oraz to, co bardzo fajne i ważne, ulepszenie król, które dodaje nam aż dwa punkty do wytrzymałości, obrażeń i szybkości naszej broni. Tak więc podchodzicie tutaj, wkładacie tutaj kartę i otwieracie te tutaj zasoby. Ja niestety mam już je otwarte, ponieważ grę już przeszedłem na sto procent. Znajduje się już w drugiej lokalizacji, znajduje się ona tutaj na mapie. Jesteśmy już troszeczkę niżej, tym razem trochę bardziej po prawej stronie. Tak więc tak samo wsadzacie kartę, zbieracie i tym razem będziecie mieli dostęp do poziomu szóstego, ale układu jezdnego. Lecimy do następnej lokalizacji. Znajdujemy się już w trzecim miejscu, tym razem jest to na wyspie, malutkiej wysepce, która znajduje się w środkowej części, ale najbardziej w sumie na prawo. Jest to tutaj, widzicie, zbiór małych wysepek, a skrzynka znajduje się tutaj przed nami. I ponownie podchodzicie, zbieracie i tym razem zdobywacie plany do silnika naszego łazika. Znajdujemy się już w czwartym miejscu. Jak widzicie, znajduje się ono tutaj. Można powiedzieć, że to jest praktycznie środek mapy. Tutaj nasza skrzynia znajduje się w tym wagonie. I ponownie otwieracie ją i zdobywacie części do zawieszenia. Znajdujemy się już w ostatnim miejscu. Tutaj możemy zdobyć szósty poziom hamulców. Miejsce znajduje się na dole mapy, tak naprawdę w prawym dolnym rogu. Ponownie nasza skrzynia znajduje się w wagonie. Wchodzimy, wkładamy kartę i zdobywamy nasze części. Dzięki tym częściom, jak sami widzicie, możemy ulepszyć nasz pojazd na najlepsze statystyki, jakie są możliwe. Wszystko, czyli przyczepność, hamowanie, układ kierowniczy, przyspieszenie czy prędkość maksymalna, jak widzicie, mam na poziomie setnym. Tak więc nie da się wejść wyżej. Warto te części zdobyć, bo naprawdę one dużo ułatwiają.
Jeśli poradnik Ci się spodobał, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. Wbijaj na mój serwer Discord, który założyłem wspólnie z Przemem, także zapraszamy na jego kanał. Polecam także obejrzenie innych poradników, które mam na kanale. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.